Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w rozmowie Bliżej Caritas. Ja nazywam się Klaudia Krzykawska, a moim gościem jest Agnieszka Kamińska, asystentka dyrektora Caritas Diecezji Sosnowieckiej.
Witam serdecznie.
Agnieszko, na co dzień można spotkać Cię w sekretariacie. Powiedz proszę, z jakimi wyzwaniami zgłaszają się osoby potrzebujące do naszej Caritas?
W naszej Caritas e, zgłaszają się osoby z bardzo różnymi e, pytaniami, e, problemami. E, ja to często nazywam e, z wyzwaniami, e, z którymi e, mierzą się na co dzień. Często są to pytania o projekty, o akcje, które prowadzimy. Aktualnie bardzo dużo pytań jest o półtora procenta, które można przekazać na rzecz naszej Caritas. Są to pytania o świece wielkanocne. Często są to też telefony z podziękowaniem i takie telefony bardzo tak cieszą najbardziej i motywują do działania.
Cieszą chyba najbardziej.
Wiele pytań jest też o pomoc żywnościową. To tu jest o to bardzo dużo pytań, telefonów czy osobistych próśb, które ludzie u nas w sekretariacie zostawiają.
Mhm.
I teraz obecnie jest też dużo pytań o program Karty na codzienne zakupy.
Możesz opowiedzieć coś więcej o tym projekcie?
Tak, jestem w naszej diecezji koordynatorem programu Karty na codzienne zakupy. Jest to program realizowany przez Caritas Polska w partnerstwie z Fundacją Biedronki. Jest to, ten program dedykowany jest seniorom sześćdziesiąt plus, którzy potrzebują wsparcia finansowego. I tak, jakby żeby powiedzieć prosto, jakie są zasady tego programu. Senior objęty jest pomocą, dostaje na okres dziesięciu miesięcy po prostu kartę do Biedronki. Ta karta doładowywana jest co miesiąc. Na początku miesiąca konkretną kwotą. W ubiegłym roku była to kwota w wysokości sto osiemdziesiąt pięć złotych. I seniorzy bardzo zadowoleni są z tego, że oni sami mogą sobie wybrać produkty.
Czyli y, generalnie te pieniądze można przeznaczyć na co się chce, tak?
Tak, można przeznaczyć na produkty żywnościowe i tak zwaną podstawową chemię.
Mhm.
Więc tu naprawdę daje im to dużą rad- radość, że mogą sobie sami wybrać produkty, czego, czego potrzebują.
Czego potrzebują na dany moment? Mhm.
Tak.
Takim ważnym jakby filarem, bym powiedziała, tego programu są wolontariusze, bo to za ich przyczyną jakby docieramy do tych seniorów, którzy są w potrzebie. Najczęściej są to parafialne zespoły Caritas, <clears throat> którzy, które mają rozeznanie na, w swoim, w swoim w lokalnym środowisku i oni docierają do takiego seniora.
W lokalnym środowisku kto dziękuję.
Później jest cała procedura kwalifikacji takiego seniora. W tej edycji, która właśnie się skończyła w styczniu, to przy tej pracowały prawie ponad chyba dziewięćdziesięciu wolontariuszy, więc jest to ogrom, tak,
Naprawdę ogrom ludzi i ogromną pracy, którą włożyli, można powiedzieć nawet, że serca.
ogrom,
Bardzo cieszę się z tego.
zgadza się. Ja zawsze przy każdej okazji, i tak też musi być teraz, dziękuję wolontariuszom, bo jestem im naprawdę bardzo wdzięczna, że oni po prostu też znajdują czas na to, że im się chce <clears throat> pójść do takiego seniora, później objąć go pomocą, bo też wolontariusz, gdy jest taka potrzeba, a senior powiedzmy jest leżący, czy coś się wydarzy, to on może, a właściwie robi takie zakupy seniorowi, przynosi, pomaga, troszczy się, więc tutaj dużą, dużo pracy też wkładają w to wolontariusze.
Mhm. Tak, bardzo dziękujemy naszym wolontariuszom, naprawdę mają ogromne serca. Agnieszko, praca w sekretariacie to nie tylko praca biurowa. Niejednokrotnie widziałam Cię na jakichś akcjach charytatywnych organizowaną przez naszą Caritas, czy też spotkałyśmy się na pielgrzymim szlaku. Możesz opowiedzieć więcej o tym, co się dzieje właśnie oprócz pracy biurowej?
Tak, tak, ja pamiętam dokładnie, jak się spotkałyśmy i nawet ch- chyba zamieniłyśmy parę słów, nie wiedząc, jak to później się los potoczy, że będziemy razem ze sobą pracować.
Tak, zgadza się. <laughs> Że razem pracować.
Tak. W ciągu roku organizujemy wiele różnych akcji. Tego jest naprawdę bardzo dużo i pierwszym taki, taką nowością w tym roku było to, że pojawiliśmy się na pielgrzymce. Także było to, to jest jakby dużo też organizacji w to wkładamy, bo najpierw trzeba napisać projekt, pozyskać fundusze, później cała organizacja, więc to było takie niesamowite doświadczenie pojawić się na tej pielgrzymce, tam od wczesnych godzin porannych na pielgrzymce olkuskiej w jednym dniu zabezpieczaliśmy pielgrzymów w prowiant.
Fundusze.
Też tutaj za jakby taką motywacją dyrektora wyruszyliśmy na taki szlak pielgrzymi na dany odcinek.
Mhm.
Każdy z pracowników miał przydzieloną grupę, z którą szedł i mógł zaprezentować to, co robimy w naszym...
Przybliżyć waszą pracę, przybliżyć Caritas.
Tak, tak, tak. No było to dla nas takie duże wyzwanie, bo trochę się stresowaliśmy też, no nie każdy ma takie doświadczenie w mówieniu do dużej grupy, bo jak powiedzmy pani kadrowa pracuje głównie
Przy biurku i
przy biurku, tak, i teraz ma iść i powiedzieć do dużej grupy, więc, ale wszyscy myślę, że sprostaliśmy ostatecznie zadaniu. Też na koniec jednego dnia pielgrzymki mieliśmy taki, można powiedzieć, festyn, były dmuchańce, można było skorzystać po całym dniu wędrówki z, z rehabilitacji, był też koncert kapeli Ciupaga, więc także bardzo duże doświadczenie i dużo też było takich pozytywnych komentarzy, słów podziękowania, więc to naprawdę cieszy. W ubiegłym roku realizowaliśmy też program Aktywni Plus dla seniorów, który cieszył się także dużą popularnością. Mieliśmy ostatnio zakończenie, też kręciliśmy filmik, tam seniorzy też wypowiadali się, jak oni to widzieli ze swojej strony.
tak.
Także były to zajęcia z gimnastyki, były to zajęcia z fotografii cyfrowej, z obsługi smartfona, więc też już są pytania, kiedy kolejny projekt. Także ja, ja pamiętam taką panią, która się wypowiedziała, że bardzo lubi do nas przychodzić, bo ta atmosfera u nas jest dobra i że dobrze się czuje. Więc to takie miłe usłyszeć takie słowa komentarza. Ale to nie zawsze też tak jest przyjemnie, bo też często mierzymy się z wieloma różnymi wyzwaniami, tak? Musimy dużo środków pozyskiwać, więc to nie jest zawsze tak, że jest miło i przyjemnie, no bo też borykamy się z różnymi po prostu problemami.
Problemami. Mhm.
Też realizowaliśmy akcję Dzień Dobra. To jest taka akcja dedykowana wolontariuszu, wolontariuszom w ramach podziękowania za ich pracę.
Za ich pracę. Mhm.
Organizowaliśmy festyny z okazji Dnia Dziecka. Też organizujemy koncert charytatywny, nie koncert, tak, koncert charytatywny Gramy dla mamy. Także
Tak, już mamy zapowiedzianą gwiazdę tegorocznego koncertu. Będzie to Paweł Domagała.
zgadza się. Ja się bardzo cieszę i bardzo lubię pracować przy organizacji tego koncertu, bo jest szczytny cel, jest to ten jakby środki pozyskane z tego z tego koncertu przeznaczone są na funkcjonowanie diecezjalnego Domu Matki i Dziecka, więc no idea jest naprawdę bardzo piękna. Więc ja naprawdę, to jest bardzo takie dobre móc organizować takie piękne rzeczy.
Nie?
Jest przy tym bardzo dużo też pracy, ale takiej twórczej. My często też organizując różne akcje u nas, po prostu spotykamy się wszystkimi pracownikami, robimy burzę mózgów, zgadzamy się czasami, czasami się nie zgadzamy, więc to jest bardzo różnie, bardzo różnie. Więc ten proces twórczy jest, ja, ja akurat bardzo go lubię. Ale wracając do koncertu, to mogę już zdradzić, że właśnie od dzisiaj są już dostępne w naszym sekretariacie bilety cegiełki do nabycia w kwocie sześćdziesięciu złotych. Tak dokładnie przed przyjściem tutaj kończyliśmy je pakować, segregować, więc tak.
Ale prywatnie też wiem, że jesteś fanką Pawła Domagały.
Tak, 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 tak. Ja tak bardzo chciałam być zawsze na koncercie pana Pawła Domagały i po prostu tak się, tak, tak to się spełniło trochę od innej strony, ale tak bardzo lubię jego twór-, twórczość, wrażliwość, jego przekaz, także ja dodatkowo bardzo się cieszę na ten,
I, i się spełniło. Na ten czas.
tak, na ten czas.
Agnieszko, prywatnie. Co jeszcze lubisz prywatnie?
Ja prywatnie lubię spędzać czas aktywnie. Często ze, ze znajomymi wyjeżdżam w góry. Bardzo, bardzo lubię chodzenie po górach, bardzo lubię Tatry. Lubię też podróże. Bardzo też lubię spotykać się z moimi przyjaciółmi, znajomymi, bo to jest taki, tak, takim napędem, napędem do działania, więc bardzo też lubię jeździć na, na rowerze, więc dla mnie taka aktywność fizyczna to jest to, co po prostu, to, co lubię.
Napędem do działania.
Lubię też chodzić na koncerty, tak. Także tak to wygląda.
Agnieszko, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas i za rozmowę. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia niebawem.
Dziękuję.